Joanna jest adeptką programu regulacji emocjonalnej. Odważyła się, żeby Wam powiedzieć o tym, jak przeszła przez ten program, co jej ten program dał. Asiu, najpierw to bardzo Ci dziękuję za to, że masz odwagę podzielić się tym, co przejście tego programu regulacji emocjonalnej zrobiło w Tobie. A co w Tobie zrobi uczestnictwo w programie regulacji emocjonalnej?
Ja Ani dziękuję za zaproszenie i tak, odważyłam się <laughs> również skorzystać z programu regulacji emocjonalnej. Wcześniej troszeczkę czytałam na ten temat, słuchałam Twoich szkoleń, webinarów. No i przyszedł taki dzień, gdzie postanowiłam zapisać się, też zainwestować w siebie tak naprawdę. Borykałam się, zauważyłam, że wracają do mnie co jakiś czas wspomnienia. Takie niekoniecznie miłe, czy zalewają mnie właśnie emocje w związku z różnymi tematami. Czy sama nie zawsze umiem sobie radzić z emocjami na co dzień w relacjach. Stąd ten krok, gdzie teraz już wiem, że to był krok naprawdę milowy. I zapisałam się na kurs i też weszłam w małą grupę terapeutyczną, która również jakby jest takim drugim skrzydłem, jak ja to nazywam, kursu. No i zaczęło się dziać naprawdę niesamowite rzeczy.
A jakbyś miała tak w dwóch zdaniach powiedzieć, co takiego się zadziało w czasie tego procesu?
Ja w ogóle nie miałam świadomości, co to jest uwalnianie emocji. Nie wiedziałam, z czym to się je, z czym to się wiąże, że naprawdę emocje się uwalnia i ja to czułam fizycznie, jak je uwalniałam. Dla mnie to było dosłownie odkrycie Ameryki. Mówię, wow, to tak to działa. I ja to czuję fizycznie. Borykałam się z jakimiś tematami, emocjami kilka lat i nagle tego nie ma, tak? Ty przeprowadzałaś krok po kroku to narzędzie, mówiłaś właśnie, jak mamy uwalniać emocje, medytacje terapeutyczne były wprowadzane. No słuchałam się ciebie <laughs> i po prostu to zadziałało w ciągu kilku minut. I dla mnie to było niesamowite odkrycie i tak naprawdę uwolnienie. Uwolnienie i uzdrowienie. Ja w końcu poczułam, że mogę oddychać w pewnych tematach, z którymi sobie nie radziłam. Dosłownie poczułam w środku taką wolność, taką pustkę, ale taką pozytywną. To była przestrzeń na oddech, taka przestrzeń z uzdrowieniem, która przyszła po prostu do mnie przez to narzędzie uwalniania emocji.
Powiedziałaś, Asiu, że uwalnianie emocji, powiedziałaś medytacje terapeutyczne. Co jeszcze było w tym kursie takiego, co przyniosło zmianę? Wielką zmianę, o której mówisz.
Tak, kurs online, który mamy, to jest taka jedna część, gdzie dostajemy ją dożywotnio, jak ja to nazywam. I rzeczywiście obszerna praca z workbookiem na co dzień lub tyle, na ile pozwala nam czas. Medytacje terapeutyczne, afirmacje, Słuchanie Twoich też wykładów, ta część merytoryczna, do której mogę wracać co jakiś czas, przypominać sobie, jak pracować z emocjami, jak w bezpieczny sposób je wyrażać, jak właśnie też uwalniać emocje. Praca z dziennikiem Twoim, Aniu, tak, na co dzień, więc to też niesamowita pomoc była. No i też na to, co zwracałaś uwagę i też ta strona ciała, psychosomatyki, tak, jak ważny jest ruch, ćwiczenia, ćwiczenia oddechowe, też przemiana, no wiadomo, myśli, tak, własnych jakichś przekonań, ale też praca z ciałem. Tam, no zdradzę tutaj, były zadawane czasami nam jakieś zadania, nawet takie, żeby codziennie czy co drugi dzień wykonywać konkretne rzeczy, tak? Ja sobie wtedy robiłam spacery długie, godzinne, albo jazda na rowerze i naprawdę ta praca, emocje, psychika, ciało, no my jesteśmy całością, tak? I to jest taka praca holistyczna tak naprawdę, żeby zadbać o każdy aspekt swojego, nie wiem, życia, ciała, emocji, nie wiem jak to nazwać, ale tak najbardziej co mnie dotknęło, to właśnie praca terapeutyczna w grupie. Tam panuje atmosfera zaufania, profesjonalizmu twojego, jak ty prowadzisz tą grupę. Czuć, że ty ją prowadzisz i właśnie, że tam każdy ma czas popracować nad swoim tematem, nad swoimi emocjami i to było widać, widziałam u innych pań, kobiet, które były na tej grupie, też mogłyśmy się uczyć od siebie, takiej komunikacji i tego, jak inna osoba może to przeżywać, przerabiać problemy. Może ja coś z tego wezmę, a może ktoś ode mnie weźmie coś. Więc to takie bogactwo, ubogacanie wzajemne. No i dla mnie niesamowite było, że uwalnianie emocji to się czuje fizycznie. No, dla mnie to było odkrycie i tak bardzo ważne.
Często używasz tego słowa, że dla mnie bo odkrycie, ale...
A tak, to było po prostu jak Kolumb odkrył Amerykę, to dla mnie ta metoda uwalniania emocji dosłownie. No zmienia nasze zdrowie, tak? Lepiej się czujemy psychicznie na ciele, tak? Odpuszcza ten stres, te emocje, które nam jakby no, dawały, dokopywały, tak? Można, bo my sobie dokopujemy, wspominając, wracają pewne wspomnienia, jak mielimy dane tematy, dzień po dniu prawie, tak? To, co ty powiedziałaś, że drugi człowiek tak naprawdę nic nie może mi zrobić, to ja jakby po nazwaniu pewnych rzeczy, no robię sobie krzywdę sama sobie, prawda? I to faktycznie, no później jak pracowałam nad danymi tematami, to zobaczyłam, że ta rzeczywistość, która wczoraj mi się wydawała taka szara i ciężka, dzisiaj zupełnie inaczej na to patrzę i mogę przejść obojętnie albo właśnie uwolniona od pewnych Trudnych tematów czy osób, które mi dokuczyły w jakiś sposób, tak?
Osób, tak? Czy zyskujesz dużą wolność?
Tak, wolność, dokładnie wolność i też przestałam się bać innych, opinii innych, tak? Też jest bardziej odważna i asertywna w pewnych tematach czy relacjach z niektórymi ludźmi, więc tak, to mnie dużo nauczyło. No i rzeczywiście, że drugi człowiek, no nawet jak tam wydaje się groźny, czy krzyczy, czy kiedyś się skrzywdził, tak, mnie czy kogoś innego, ja się nie muszę go bać, ja już po prostu przepracowałam pewne tematy i inaczej na to wszystko patrzę i mogę iść z podniesioną głową do przodu.
Największe wrażenie dla ciebie i takie wow wywołało to, że przyszłaś na program regulacji emocjonalnej, przygotowana na to, że będziesz radziła sobie z emocjami, a tutaj doświadczyłaś dużego uwolnienia w ciele.
Tak.
Taki efekt wolności w ciele.
Tak, w ciele, w psychice, no w całej sobie tak naprawdę.
A ty?
Cała ja, tak. Mogę fruwać.
Asiu, mówiłaś, że ta energia grupy była bardzo ważna. Mówiłaś, że ludzie mają podobne problemy, że to wsparcie miało miejsce, że widziałaś, że te twoje zmagania to nie są jakieś z sufitu, tylko ktoś jeszcze podobnie się czuje. To było niesamowite. No i co? No i potem przeszłaś przez ten kurs, kilka miesięcy to trwało. I co teraz?
Po pierwsze, mogę żyć w wolności, ale właśnie, życie trwa dalej i myślę, że przed różnymi sytuacjami trudnymi czy decyzjami będziemy stawać do końca życia. Więc jest to praca do końca życia, również z emocjami, bo nam towarzyszą 24 godziny na dobę. Więc też przy jakichś bardziej stresujących wydarzeniach, tak, czy no właśnie jakieś trudności się pojawią, to wracam. Wracam sobie tam, gdzie jest nagrany cały kurs, bo mam do niego dostęp. Wracam do medytacji, do medytacji terapeutycznych, afirmacji. Mogę też przypomnieć sobie wiedzę, tak, z pracy nad emocjami, o której ty mówisz na kursie. Więc to jest bardzo dla mnie pomocne później, prawda, że człowiek nie zostaje sam sobie, że coś się wydarzyło, zapomniałam, tak? Gdy zapomnę czegoś, to właśnie mam narzędzie, żeby wrócić na platformę, żeby przesłuchać sobie jeszcze raz lub wejść właśnie w te medytacje, afirmacje, czy pracę z workbookiem, tak, na nowo, bo też nowe tematy pojawiają się, lub przypominam sobie jakieś wcześniejsze wydarzenia z życia, no bo to też cały czas to jak rzeka, tak, nasze emocje, wspomnienia i wydaje się, że nie ma końca praktycznie, ale zawsze jest nad czym pracować i to jest No dla mnie niesamowite, że nie zostałam sama sobie, tak? Tylko te narzędzie cały czas mam.
Komu byś poleciła program regulacji emocjonalnej?
Tak naprawdę każdemu chyba, no bo każdy z nas ma emocje, przeżywa trochę mocniej, słabiej. Niektóre osoby, ja kiedyś miałam, że nawet żeby siebie w jakiś sposób chronić, zamrażałam emocje świadomie, bo myślałam, że to jest dobre, a nie wiedziałam, że to nie jest dobre, ale żeby chronić siebie, swoją psychikę, po prostu w pewnym momencie nawet nie czułam ani na plus emocji, ani na minus. Żeby nie kombinować <laughs> samodzielnie lub nie przegadywać tylko tematów, no to jest praca konkretna z emocjami, więc też jakby mam dużo czy znajomych, koleżanek, czy w ogóle no, w świecie, tak, jest sporo problemów, każdy z czymś się boryka, czy ze stanami depresyjnymi, czy właśnie nadmiernie przeżywamy jakieś sytuacje, nie radzimy sobie, mamy trudne momenty, właśnie przy konkretnych trudnych momentach w życiu, tak, które przechodzimy, żeby nie zostać samemu. No to właśnie to jest niesamowite narzędzie do pracy, do pracy, żeby pomóc sobie, tak, i te emocje puścić w bezpieczny, dobry sposób z profesjonalistą, który tutaj w twojej postaci, Aniu, prowadzi nas. Tak naprawdę to jest kurs dla każdego. Dla każdego do własnego rozwoju, to jest inwestycja w siebie, na przyszłość. I ja też powtarzam, jak rozmawiam o tym kursie z innymi osobami, że uczymy się pewnego narzędzia, które zostaje z nami do końca życia, bo będzie nam potrzebne.
Fajnie to powiedziałaś. Uczymy się narzędzia, które zostaje z nami do końca życia, czyli to jest inwestycja w siebie, siebie.
Siebie, tak, tak. I naprawdę zamiast, no właśnie, tutaj mamy, czasami decydujemy, czy kupić tą sukienkę, spodnie, jeszcze inny jakiś wydatek i a te emocje, jeszcze moje problemy, może w inny sposób sobie poradzę, może zaczekam, ale emocje nie da się odstawić na półkę czy wrzucić do zamrażarki. One, te problemy, które jakby są gdzieś tam w nas czy z nami, one rosną, to nie maleje, nie zatrzymuje się nawet na zero. Więc jakby im szybciej wejdziemy w pracę nad sobą, tym lepiej dla nas, dla otoczenia.
A jak zmieniły się twoje relacje?
No ja bardziej też rozumiem drugą stronę siebie i też inaczej podchodzę, może nie, tak niepersonalnie, jeśli ktoś coś mi powie, czy właśnie może w mniej taki sympatyczny sposób, jakbym ja chciała. Wtedy przed kursem odbierałam właśnie bardzo tak do siebie, że aż mnie to bolało, prawda? Więc jakby no teraz inaczej, właśnie nie ma tego nieprzyjemnego jakiegoś efektu czy bólu, że ktoś mi chciał coś zrobić specjalnie, tylko właśnie radzę sobie z tym.
Dzięki, Asiu.
Czyli proces, nauczyłaś się tego, jak sobie radzić w życiu codziennym. Już wiesz, że jest to narzędzie, które będzie cię wspierać w twojej przyszłości przed tym, co ma nadejść. Masz więcej pokoju, że sobie z tym poradzisz. Nie masz strachu, że coś trudnego może się zdarzyć i sobie nie poradzisz, tak jak kiedyś.
Tak, właśnie pracując nad sobą, nad emocjami, nad uwalnianiem emocji, możemy pójść w końcu dalej, bo czasami mamy tak, lub też jak rozmawiam z innymi osobami, że pewnych rzeczy nie mogą w swoim życiu zrobić, czy zawodowo, czy prywatnie. Gdzieś ta szklana, niewidoczna ściana jakby się pojawia. Więc jeśli nie ma pracy takiej podstaw, ja to nazywam, z tymi emocjami, to jest taki basic dla mnie. Jeśli dobrze się tym zajmiemy, zaopiekujemy, nauczymy się też tej metody właśnie uwalniania emocji, naprawdę możemy iść, nie bać się, że sobie czy nie damy rady, czy jakieś trudności powstaną. No jesteśmy wolni wtedy i ta praca nad emocjami umożliwia nam dalszą pracę nad innymi sferami, czy właśnie przemianą myślenia, naszych postaw jakichś, prawda? Stawiamy sobie cele, chcemy spełnić marzenia i w końcu możemy to robić, realizować je, a wcześniej na przykład tak jak 1 stycznia, od 1 stycznia zacznę to, to, to i to zmieniać. Okazuje się po 5 latach, że ani jednej rzeczy tak nie dotknęliśmy. To też tak bywa. Bo coś tam nas powstrzymuje, nie potrafimy, nie umiemy, nie wiemy dlaczego.
Dzięki. Dzięki za twoją odwagę rozwijania się.
Dziękuję. I za każdego, że tak, to jest, no tak jak powiedziałam wcześniej, to jest inwestycja w siebie, taki proces uzdrowienia, naprawdę, który daje wolność.
Dziękuję ci bardzo, Asiu.
Dziękuję również.
Mam nadzieję, że będzie to w tobie wydawało coraz większy owoc, to co przeżyłaś.
Też mam taką nadzieję. Dziękuję.